Siema. Dzisiaj naprawiam błąd gry, ale nie wiem, czego naprawiam. Jakaś nowa captcha i trzeba, kurwa, obrazki, części obrazka, na których znajdują się postacie, no to kurwa na C jest postać, na A jest postać, na D. I kurwa, no, i źle jest. I kurwa ja już tak trzeci raz, no i ja pierdolę, co, nie wiem, ja nie wiem, co ja mam zrobić naprawdę. Jak ktoś mi pomoże, to ja, to jakiś konkurs odpierdolę. Konkursik będzie. No bo, no bo kurwa nie wiem, jak to rozwiązać, jak nie tak. Jest postać, no to kurwa co, co jest nie tak? Nie mam pojęcia. Takie samo może wezmę. I chuj, no i już piętnaście minut. Nie wiem, ja czekam, kurwa, nie gram dzisiaj chyba w to gówno jebane. Szkoda czasu, jak to tak ma wyglądać. Antykaptcha, kurwa, mi wyskakuje. Patrzę, jakaś nowa. I kurwa, zajebiście nowa. Nie działa. <clears throat> Czekam, aż to gówno naprawią, albo ktoś mi wytłumaczy może, jak to rozwiązać, bo ja naprawdę nie mam pojęcia. Na czym to kurwa polega, jak nie na tym, co, co jest napisane. Elo.